pięćdziesiąt.
Wbijam do góry. Jeden krak. No, ten z młotem.
Podmieniaj go, chodź. Chodzę.
Wchodzę. Moje.
sto.
Stuwa. Dead.
Nice. Teraz.
Nice, zajebiście. Dead. Crack.
Nice.
No, trzeba szybko.
Dawaj już. Wysoko jestem. Jesteś?
Robię ślizg i lecę dalej.
Idę do ciebie.
Możesz dojść do mnie?
Tak. Schody, dawaj. Wybij mnie solo do prawej. Low ground lecę. Do góry wyjdę. Trochę do góry jestem.
No, dostaję. Dobra, będę z tobą. Gościu na mnie wylądował, czekaj.
Czekam. Na dole jestem full. Leć do zona solo.
Dobra, jestem.
A to ty, dobra.
Jestem z tobą.
Chodź do góry. Chodź. Wybij do prawej.
Wybijam razem. Możemy low.
Gdzie jesteś? Dawaj, idę.
Jest, jestem low, dobrze.
Do góry jedno jestem. Wyjdź do mnie do góry.
Nie zejdziesz? Tu chillujemy.
Nie, chodź do mnie.
Ja tu mam gościa, free fraga.
Ty nie w zonie jesteś.
O.
Mm. Chodź do mnie, Sugar.
Dobra, wchodzę.
Daj twarde.
Trzymaj sto trzydzieści.
Metalu mam mało też.
No już zdaję metal. Trzymaj.
Chłopie. Trzeba refresh znaleźć. Patrz tutaj, on ma zero. osiemnaście white.
Dobra, walić.
Wybiję, wybijesz nas stąd. Chodź do góry. Wybij do przodu.
Wybijam. Dawaj low.
Low ground full. Do góry jedno jestem.
Dobra, jestem.
Tu masz drewno na mnie. Otwieraj plecy, spróbuj refresh. Na jedno zapre... Chodź.
No, jestem.
Patrz, podmienia. Trzymam. Nie, uważaj, cofnij.
Dobra. Dobra, to zawód. To nie nas, to nie nas, chill.
Dobra, chodź na noga, do lewej idę. Plecy dostałem.
Dobra, chill.
Lecę się bigiem. Eee, mało twardych mam.
Jeszcze jedno zrobię.
Ja preita robię. Dobra, nie, nie, nie. Wybij zaraz. Zaraz wybiję. Dawaj, tego, chodź.
A, już wybijam, wybijam.
Dobra.
O, myślałem, że dawaj, że...
Mam low. Teraz trzeba zabić. Mamy dobrą pozycję. Uważaj, trzymam.
Cofnij, cofnij, cofnij.
Rozszerzam do przodu. Nie ma twardych.
Mam, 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 sto czterdzieści rzucam.
Dobra, patrz tutaj. Patrz, patrz w lewo. Sprayuję. Poleciał, poleciał. Zamknij plecy. Otwieram na dole. Nie, dobra, młotem polecimy, dawaj. Low.
Jest, e, jestem nad tobą jedno. Dobra.
Dostałem full damage, nie wiem czemu.
Na mnie, patrz, gdzie są. Sprayuj w górę. Nie. Otwieraj, otwieraj. Patrz na mnie.
Nice, zajebiście.
Dead.
Bierz matce.
Chodź tam.
Trzymam.
Biorę. Nie biorę młota.
Zbieraj wszystko.
Mam chili, rzucę. Dużo maców mam. Do góry wchodzę. Trochę do góry.
Podmienił mnie? Dobra, nie. Jestem, jestem, jestem z tobą.
Jestem przed tobą. Jesteś?
Dobra, jestem, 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 jestem. Otwieraj to.
Poczekaj, podmieniam je. Patrz! Box!
Dead.
Nice, zbieraj.
Nie wziąłem.
Ja drewno wziąłem. Na dole są macy jeszcze.
To spadło tu.
Weźmiesz czy nie?
Jeden pod nami. Pod nami, chodź tu. Free frag. Nie, dobra.
Chodź haja.
Tu, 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 tu.
Wszyscy są chyba solo. Idę haja, dobra?
Dobra, wybijam się też.
Dead na haju.
Dobra, jestem high.
Ostatni. Sprayu go.
Do góry się wybija. trzydzieści sześć.
Dead.
Nice. Jestem beczki.
Też. Walnę jedno.
dziewięćdziesiąt cztery.
Idę.
Dead u mnie. Jest tu. sto trzy. zero.
Nice. Dawaj. Nie, nie. Cofnij.
sto pięćdziesiąt dead.
Nice.
Mój edit. sześćdziesiąt pięć.
Ty wycofaj, ty wycofaj. Dobra, idę. Widzisz mnie?
Tak, jestem za tobą cały czas.
Haja biorę.
To jest kolaps.
Kolapsowali.
Ja jestem dalej na górze, tak jak byliśmy.
Dead. Ja się leczę. Po, podepnij do mnie. Nice.
Jestem, jestem.
Patrz na lotnię.
Ja siedzę tu z tyłu na razie.
Białe.
Dobra, ja siedzę po prostu. Siedź wysoko też.
Zero twardych mam.
E, ja mam czterysta.
Kolapsowali. Jestem z tobą. Daj, daj te twarde, proszę.
Trzymaj. U, tu, tu mogą skolapsować.
Uważaj, bo są lagi, te chili.
Schodzę do zona, jeszcze przypnę to.
Proszę, cofnij, nice. Ile drewna masz?
E, dwieście siedemdziesiąt. Tu są goście dość wysoko, uważaj.
Ja, chodź do mnie.
No ja siedzę z tyłu.
Nie, chodź do mnie, najlepiej. Tu jest skolapsują, patrz, to tam jesteśmy sta starzy.
No wiem, wiem, wiem.
A ile masz drewna?
dwieście siedemdziesiąt mówiłem.
Dobra, dobra, sorry, bo dużo się dzieje. Tego! Amo ile?
E, sto cztery.
Masz trochę amo.
Tu zero ma.
Daję ci amo, sugar. De?
Biorę.
Schodzę po lód, dobra?
Dobra.
sto pięćdziesiąt metalu wziąłem.
Ja tu siedzę po prostu, full się cofam.
Spray, patrz. Zero, o!
Zero, dead.
Nice. Zejdę po niego. Mam kap maców.
Dead kolejny z młotem tutaj.
Mam kap maców, zaraz będę. Podepnę do ciebie.
Lecę do ciebie, no. Przyłącz.
Chcesz trochę twardych, nie? Ma, masz trochę drewna, sugar.
Dead kolejny. Tu jest lód z trzech gości, schodzę.
Masz spleszy, pamiętaj.
Dobra, wziąłem czterysta cegły, pięćset.
Pamiętaj, że masz splesze, nie?
Kolapsa dostałem, ale wejdę.
Tu ma dwadzieścia white ten.
trzysta osiemdziesiąt cegły, jak potrzebujesz.
Tego muszę... Nie, mam fulla prawie. Czy, czy... Podepnę do niego.
O, sorry.
Nie, co? Dobra.
Tu, tu, tu spam. Otwieram.
Czekaj, czekaj. Cegłę mi daj, zaraz.
Tu, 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 tu. Tu, wa tu ważne, ważne, ważne. Mogą nas skolapsować.
No.
Dostał kraka prawie. Ja przyłączyłem.
Skolapsowali, chilluję. Chodź do mnie, potrzebuję twardy.
E, trzysta trzydzieści, nie mam mac... E, ammo nie mam.
Ja?
Ja jestem cały czas na górze.
Weź tą cegłę na chwilę, dobra, wezmę ją.
O, dobra. Masz ammo do P M A?
Mam fulla, zaraz ci dam. Masz. Dobra. Trzymaj, dobra.
Trzymam, trzymam po prostu dół.
E, ile masz drewna?
czterysta. Czy ja chilluję.
Dobra. Co? Można?
Spam we wszystkich.
Idzie daleko.
Tu ma zero. Jak słyszysz mota, to trzymaj dół po prostu.
Mhm. Nie trafiłem pompy. O, mam młota. Sprayu go. Wyżej wejdę trochę.
Wiem, wiem, no też wchodzę wyżej. Wyżej, wyżej, wyżej może.
No, wszedłem. Sorry.
No ja trzymam.
Tam do zona wyleciał.
Nie masz już ammo?
Zabiłem. Mam dwieście. A ty?
To daj, daj. A, ty masz P M A też?
Te. E, ile masz ammo?
pięćdziesiąt mam.
E, dam ci ty zaraz. Masz. trzysta dwadzieścia, uważaj tutaj. Tam! trzydzieści.
Spróbuj ile zrobić. Ile e, drewna?
Dwa splesze, sto siedemdziesiąt drewno.
Dead?
Zajebiście.
Jedno duo.
Spadłem i trochę niżej.
A jestem. Ja mam full splash jak coś. Motyw dalej trzymaj. Ile drewna?
E, sto czterdzieści.
Trzymaj kąta. trzydzieści. Schodzę.
sto osiemdziesiąt.
Dead. sto. Dead.
Zajebiście.
Let's fucking go.
Dobra, drugi win nadrobiona.
trzynaście kill win.
Dobra, wybijam.
Szybko. Haja bierz.
I wślizg, i wślizg.
Haja bierz.
Dostałem, dostałem, dostałem.
Ja mam haja. Wyleć się i chodź.
Wejdę, wejdę, wejdę. Nie masz.
Kręci się jeden. Zabiję go.
Zero madet.
Dead. Boksuję to.
Przyłączam do ciebie.
Mam mota. Biorę.
Dobra, mamy chill, mamy haja. I mamy ponad. Sergio.
Dobra. Gdzie jesteś?
Eee, na haju z tyłu.
Na mnie jest metal na tym lucie, Sugar.
No dobra, już się z zonia walić. Uważaj tych.
Dobra, teraz będzie trzeba zejść podłączyć. Nice. No nas idzie. Tam będzie ten metal do wzięcia jeszcze. Tu jest metal, Sugar, weź.
Gdzie? Widzę, widzę, widzę.
Tutaj, pod tobą.
Uwaga.
Znaczy... Ja, ja, ja się zakręcę tutaj, Sugar. Zakręć się tutaj.
Dobra.
Wysoko bardzo. Jeszcze wyżej, jeszcze wyżej.
No.
Mamy, mamy dwa moty.
Dobra, no ja siedzę na razie.
Jestem wyżej niż ty, wejdź do mnie. Idziemy jeden...
Dostaję kolapsa.
Skolapsowali. Żyję.
Ja żyję.
Lecę z przodu, podłącz do mnie. Z przodu jestem.
Dobra. Mamy.
Dobra. E, twarde masz? E, żyję.
Dobra, sto sześćdziesiąt mam tylko.
Daj.
Trzymaj.
I trzymaj te podłogi, nie? Jak latają te moty. Idę podłączyć z przodu.
Już w zonie jest. Nie powiem. Dobra, przyłączę cię. Siedź.
Baloniarz, baloniarz!
Dead?
Dead. E, nie.
Siedźmy wysoko po prostu.
Dobra, nie zejdę po to chyba.
Nie, walić. Może się cofnie?
Tam jest. Nice.
Ta, cofa się full.
Siedź ze mną. Otwieram tu. Chcę otworzyć. Uważaj. Otwieram. Dobra, nie otworzę. Ja się boję, że przerzucę.
No, nie otwieraj lepiej.
Ile ammo?
Eee, z pięćset, ale ja mam to gówno.
Ja mam pięćset. A. Wygraliśmy może tą. Mało twardych mam bardzo.
Nie, ja nie mam splash już.
Ile drewna? Halo?
Eee, czterysta siedemdziesiąt.
Broił second high.
Siedzę z tyłu cały czas.
Mhm.
Tam white już. Otworzę sobie tu.
Pilnuj plecy, żeby się nikt nie skradł, no.
No jasne, nie ma jak już. Już jest mały zon.
Sprajuj ich. Po dwadzieścia dostają.
Dostałem fraga.
Brak. Zejdę podłączyć. Może lód wezmę. Daję mu do pistoleta całe. I połowę drewna.
Trzymaj. Crack. White. O. Czekaj, wskakuję.
Drewna daj połowę.
Eee, trzymaj.
Daj drewno. Halo. Zejdę podłączyć trochę. Uważaj, nie sprajuj.
Crack jeden.
Uważaj.
Wiem, wiem, wiem. Czekaj, <laughs> bo
Schodzę trochę niżej. Idę.
ja tu siedzę na razie.
Dobra, idę do ciebie.
sto czterdzieści mam drewno.
Ja mam sto pięćdziesiąt.
O, o, buduj, buduj.
Zejdźmy trochę na dół. Każdy solo jest, dobra.
To. Schodzę.
Zejdę na niego. Spray go po prostu.
Zszedł.
Solo, schodzę. Złapę, double, double złap.
Schodzę, schodzę. Dobra, chillujmy.
No. Um, flesze. Do, do zona chodź.
Wybijam się do góry.
Nie, sugar. Dobra.
Skolapsowałem go. Dobra,
Nice. Do lobby. Dobra, rozwal. Lecę pierwszy.
lecę za tobą.
E, lecę tutaj haja. W metalu lecę.
Dobra, ja przyłączę drugi raz.
Dobra, git.
Jestem.
Lecę full tarpem. Podwójnym.
Kolaps. Ja dostałem kolaps.
Ja żyję. Podłącz się jeszcze raz.
Jestem, jestem, jestem.
Daj mi mota, sugar, bo ja ty masz lotnika. Haja leci, dwadzieścia white, pięćdziesiąt white, zero ma.
Uważaj. Mam haja, mam haja. Wejdź wyżej.
A ty mot... Dobra. Chodzę. Tarpuję head, dobra? Ja, ja też idę. Daj całe, cały metal daj.
Wziąłeś tego młota?
Tak, wziąłem, cały metal.
Patrz plecy, czy nie lecimy. Podłączę nas.
Nie, nie, nie. Chilluję.
Podłączę z przodu.
No to to git, nie, że w sensie, że nie lecimy. Dobra, cofa się free.
Pilnujmy teraz. Du- Dużo sprayu second high'a, wiem, że masz słabą broń, ale... Pilnuj plecy, żeby ci nie weszli też, nie?
Dobra, ja zostanę z drugiej.
Wolną motę. Lecimy, lecimy chyba? Nie?
Dobra, ja się wespnę. Ja spadłem.
Skolapsowali. Gdzie jesteś? Jesteś ze mną?
Wejdę, wejdę, wejdę.
Daj całego brika.
Nie mam blika. Mam dwieście drewna.
Nie ma? No. Oho, ho. Zaraz nas podłączę z przodu. Podłączyłem. Mało twardych, sto.
Ja dwieście. W sensie drewno, nie?
Lecimy. Żyję.
Nie, ja nie lecę.
Dobra, podłączyłem jeszcze raz.
osiemdziesiąt ammo jak coś.
dwadzieścia dałem.
Tutaj, wysoko.
No.
Dobra, zszedł.
Nie jest tam. Cofnij. Dobra, idę.
O, sorry.
Nie, nie. Siedźmy tutaj.
No, siedźmy.
Ja chodzę. Ja chodzę jeszcze wyżej, Sugar.
Dobra, ja... Dobra, git.
Ja, no.
Ryzykujemy, jak coś to potem zejdziemy.
Ja młota. Ty masz lotnika, ty masz lotnika.
dwadzieścia dziewięć ammo.
Nie mam. Możesz zostawić.
A jak mogę, jak będą słyszeć, że nie strzelamy, to...
Patrzę z plecy, czy nas z broni nie kolapsują, nie?
Nie, nie, nie. To ja patrzę po prostu.
No, ty patrz. Bo yy, wiesz, tak nas nie skolapsują, ale z broni mogą. sto pięćdziesiąt drewna, możesz dać trochę.
Trzymaj. Stówę zostawiam sobie.
Ile masz? Dobra, sobie. Gdzie? Nice. I, i jak będą nas kolapsować, to ja polecę młotem na, tam do tyłu.
Tak, jak, jak nas skolapsują, to graj solo pod placement po prostu.
Bardzo dużo solówek. Ja się boję pikować nawet, żebym nie spadł.
A masz ammo do pompy dużo?
Mam bardzo dużo.
czternaście mam. Dzięki. Będę walił do nich.
Ej, kolapsują, trzymaj. Trzymam.
Ty masz resztkę brika, czy nie?
osiem rzucam.
O cholera.
<laughs>
Siedzimy tutaj do końca gry.
Dobra, chillujemy. Ja rzucam splasha dla nas.
Nie ciesz się. Na razie. Niech się wybiją. Miejmy to safe. Ja pierdzielę, prawie spadłem ze ślizgu. Jedno duo.
czternaście.
Wybicie motem, czy nie? A jak będzie dwa na dwa?
Nie, ja mam lotnika.
Dobra. Ja mam zero maców prawie. Niech się grifują.
Daję ci.
Ile masz?
Połowę masz. pięćdziesiąt. Dostałem fraga. Zostało dwa na dwa.
Dwa na dwa? Ta. Leć już.
Ja lecę.
Też.
Stówę dostał jeden. Dead jeden.
Leć jeden prawie. Jeden ma jeden H P. Dobiję ci.
Nice. Let's fucking go!
Dead! Let's fuck you!
Mamy to!
Tak to się robi! Tak to się robi!
Czwarty win, co się odpierdziela na tym streamie. Dobra, pierdzielę, idę dzisiaj wcześniej spać. Dobra, otwieramy konfetti? Nie, czy nie?
Dawaj ready, dawaj ready jeszcze.
Dobra, nie, robimy top jeden, a nie konfetti. Konfetti będzie później. Ej, czekaj, ja sprawdzę top ile jesteśmy po tej gierce.
Ja patrzę w gierce lepiej chyba.
Czy top jeden! <laughs> O, trzeba screena zrobić, top jeden. Mamy to! W końcu qual!